Cycunie. <laughs> Kurwa, ja cały czas zapominam, że pojutrze mam 26 lat i się już nie powinienem tak zachowywać. <laughs> Cycunie! O! O, mamale! <laughs> O! Im więcej, tym lepiej, kurwa, byniu. Im więcej, tym lepiej.
Jak widzieliście z mojego Instagrama, jestem w Stanach i chciałbym wam w tym filmie opowiedzieć historię o tym, jak spełniłem swoje największe marzenie z dzieciństwa.
Ale zajebiste! Nie chcę być niemiła, ale będziemy mieć performance 24 godziny na dobę.
Chłop nam tam skacze pode mną.
Tak. Nie da się tu przyjechać normalnie, trzeba mieć specjalne zaproszenie i my takie zaproszenie mamy, ale w związku z czym to jeszcze wam nie zdradzę. Tak będzie tu cały dzień, całą noc.
Ulala.
O kurczę, pieczone!
Przylecieliśmy sobie około 2 tygodnie temu, 4. I kilka dni po naszym przylocie miała odbyć się walka Logana, co prawda w Miami, ale stwierdziliśmy, kurde, taka okazja się nigdy nie powtórzy. Lecimy na to. To jest telefon. Literek nagrywa telefonem i nie wpuściliby nas z jakąkolwiek kamerą, dlatego telefon. W ogóle burza była tu przed sekundą. Bilety po $5000. I uciekają ludzie, bo im też spada na głowy. Let's go! Let's go Logana! Tak będę krzyczał, ale tak trochę po cichu, bo się boję trochę. Wszyscy tutaj są za Floydem, wszyscy. Patrz, jak nie lubią Jake'a.
Tak szczerze, to jak ja byłem w Miami teraz w zeszłym tygodniu, to i dom kupowałem. Nie wiem, nie widziałem tego, nie widziałem Friza tam. Nie wiem, coś turbo dziwnego. W piździe byłeś, nie w Miami. Aha. Ja nie wiem, wy tak zazdrościcie. Serio, zazdrościcie mi w chuj, że mieszkam w Miami.
Jak nie lubią Jake'a, wszyscy kurde.
Czy byłem na walce? Nie miałem czasu, bo nie wiem, czy wiecie, ale u mnie w Miami, jak mam dom, nie? Ten, w którym teraz jestem, znaczy to jest trochę pod Miami, nie? To jest trochę pod Miami, dlatego mówię w czasie przeszłym, że byłem w Miami, bo w centrum Miami byłem, ale ja tam na obrzeżach bardziej mieszkam. Koło mnie mieszka Jennifer Lopez i obok Shakira. I tak się okazało, że właśnie jak ja się wprowadziłem i to było w dzień walki, to zapukała do mnie Jennifer Lopez, przyszła z ciastem takim powitalnym. Powiedziała welcome, welcome. No to ja powiedziałem thank you a lot, Mrs. Jennifer, i ona mnie zaprosiła na grilla. Zaprosiła mnie na grilla i właśnie dlatego nie mogłem. Miałem oczywiście bilet to za 5000. To za 5000 tam blisko, tylko że byłem u Jennifer Lopez na grillu. Serio. Nie no, serio.
Ej, zakładają się znowu. Zakładasz ten kurwa zbiera. A gość stoi plecami i zakłady zbiera, kurwa. Floyd przejął inicjatywę całkowicie teraz. Szczerze, emocje tam na stadionie były fajne, ale mam wrażenie, że cała ta walka była przehypowana i generalnie no tak, o, no zresztą zaraz zobaczycie, co się stało, to było mega dziwne. Może być ciężko z siłami, no.
Pytanie, ile razy jeszcze dostanie na ryj.
Kciuki, kurwa, ja tam trzymam kciuki. Do końca. Lat ma? 47 lat.
Wuja coś w 36 roku nie domaga.
Wuja, dawaj, zorganizujemy ci z Floydem.
Przepraszam.
44, 44.
O kurde, to i tak taka duża.
Co się stało? Floyd se poszedł. Czemu nie ma ogłoszenia wyniku? Ale dziwne.
To kurwa, chłop pojechał na ten, chłop pojechał na walkę swojego największego idola i nie wiedział, że tam tylko mogło się to nokautem zakończyć? Trochę niedobrze. Czy znam Grzegorza? No znam paru Grzegorzów tu na Florydzie, gdzie teraz mieszkam, to poznałem. Ale jeden nie odbiera telefonu do jakiegoś czasu już. Chuj wie.
Nie wzięli ten rąk, tak kto wygrał. Nie było żadnego rozstrzygnięcia. Wiadomo, że wygrał Floyd, ale... Nie wiem czemu, ale Miami kojarzy mi się z aligatorami. <laughs> Nie wiem, po prostu chyba przez TikToka. Tam, chodźcie. Dlatego postanowiliśmy kilka złapać.
<laughs>
Ty z Werą w prawo patrzycie, my z Peterem w lewo.
No bo widzę jest to, że my tak po tych polach sobie niby popłyniemy. Nie no, nam się nie da przepłynąć, a nagle on je największe chaszcze.
Widzieliście jednego?
Tak, jeden był, tam właśnie po prawej stronie. Tak, skoczył do wody, ale duży był dosyć.
Hey, where's the alligator?
I'm looking for him.
<laughs>
There was a big one where I slowed down, but he disappeared.
O. Chilluję bombę. Powinien nam teraz wpierdolić aligator. Tyle z aligatorów.
Ale ogólnie mega fajna wycieczka. Serio.
Dobrze wrażenie robię odcinka z tego, bo...
No.
Cycunie. <laughs> Kurwa, ja cały czas zapominam, że pojutrze mam 26 lat i się już nie powinienem tak zachowywać. <laughs> Cycunie! O! O, mamale! <laughs> O! Im więcej, tym lepiej, kurwa, byniu. Im więcej, tym lepiej.
Z tego, bo...
No.
Z aligatorów nici, no więc wróciliśmy sobie do LA. To jest nasz domek. Właśnie dojechaliśmy.
O kurczę, ładnie.
Kurwa, ile walizek.
Ale
Dałem całego swojego dobytku, kurwa. Znaczy, inaczej. A chuj w to, jestem biedny. Zostawcie mnie.
jest wielki.
Zarąbisty.
No wielki basenik. No już to.
A ja to.
Ale zajebiście, mega, fajnie.
A tu?
Mega fajne, no.
Tu śniadanko.
No.
Tak.
To jest w ogóle taki straszny vibe jest, mega.
Tak, tak to chcesz sobie tu siedzieć cały czas.
Rodzinnie, tak ciepło jest. Jedziemy dzisiaj na tripa, na sekwoję. Właśnie zatrzymaliśmy się i tu są wszędzie pomarańcze, świeżutkie. Nie obrazi się chyba nikt, jak sobie jedną wezmę, co? Ej, bez kitu, to jest wszystko spalone. W zeszłym roku, jak byliśmy w Stanach całą ekipą, też tu przyjechaliśmy. Tylko nas nie wpuścili na wejściu, no bo było wszystko zamknięte wtedy, nawet parki właśnie. 270 stóp ma ta sekwoja tutaj największa. Drzewo ma ze 100 metrów, chłopie.
No, nie co.
Zajebiście.
Uuu.
O nie,
Filip! Niby blisko, daleko.
psy były. A schowaliśmy się. O.
Oczywiście, że widzieli.
Przyjechali za nami.
Nice try, guys.
<laughs> No, you know what? We have like a camera here, so we just want to film, but yeah, we know it's...
You like YouTube or something?
Yeah.
Yeah. Where are you guys from?
Yeah, we... Poland.
Poland. Okay.
Yeah.
Do you guys have your passports or anything like
Yeah, we
Yeah, we
that?
have everything.
got.
Yeah. Can I see your passport?
Yeah, of course.
Inside?
One second, I just go inside, okay?
Okay, give me 1 second. Let me just talk to the driver.
Okay. Kurde, no plus jest taki, że ci policjanci są tu spoczka, nie?
Yeah? He's getting some good videos.
Mili, nie? Ale to za czasy zawsze.
I'm not going to write you a ticket today, guys, but you can't be doing this.
Yeah, okay.
Okej.
I'm going to let the other rangers know that are up there. So if they see this white truck and you're like that, you're probably going to get some tickets.
Yeah, we won't do this anymore.
I don't want to do that to you because it's going to be like $500 each one of you for tickets, all
Okay.
Oj, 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 oj.
right?
Okay.
So
<laughs> Ale właśnie to jest to, zajebiści są ci policjanci tutaj, nie?
one of these guys flies
Kurwa, Grzegorza mi kurwa pod... A chuj w to, nie chcę o tym kurwa mówić. Zajebiści policjanci. No na pewno. Ty kurwa, ziomek wygląda, jakby tako ci chciało pierdolić w jakiejś meksykańskiej knajpie.
off this hill, probably be recording a dead body and stuff like that, right? So just be aware of what you're doing.
Przyszedł pierwszy, co powiedział, że nice try, <laughs> bo ja zobaczyłem przez okno i krzyczę do Filka psy i się chowamy.
<laughs> Nice try.
O, no patrz to drzewo, patrz to. Patrz jakie k***a drzewo. Chłopie, jakie drzewo.
Jak to jest możliwe?
O kurwa, jakie wielkie. Ja pierdolę. O kurwa, on jest bardziej pusty niż Monika Kocio... A, ty kurwa, w Team X jestem. Auć. Kurwa, nieprzyjemnie się zrobiło. Stare nawyki. Stare kurwa nawyki mam jakieś. Oficjalnie chciałem przeprosić. Kurwa, jakby co... Dobra, robimy tak. Ja nic nie powiedziałem, ale wy nic nie słyszeliście, dobra? Dobra? Ciii. Tutaj nic się nie stało. Cicho.
Z kartonu.
Z kartonu Amerykanie zbudowali, żeby się chwalić. Na pewno.
Tak, oni wszystko muszą mieć największe, co nie?
Tak, tak. General Sherman 3200 lat ma. A my obstawaliśmy, ja powiedziałem, że 500, Wera mówiła, że 100. Dobra, patrz to.
No, 100.
Pojadę, który się da wejść. Bez kitu się da wejść. Jo. Ej, chłop.
Kurwa, jak myślicie, zmieściłbym się tu? Chyba nie.
Jak przejście jakiś do Narni. Mocne.
Ale to ładnie wygląda.
Ale dojebane drzewo to jest. A czemu ono jest puste w środku?
No teraz
Zostało to jakoś... Bo to drzewo już nie rośnie, nie? Co ono jest kurwa martwe? Nie jest martwe? Korniki to zeżarły? Co tam się wydarzyło? Kto by mi to mógł opowiedzieć? Wypalone? A czemu jest wypalone?
polana w ogóle w środku, nie?
Spalona jest, no. Wow, co jest grane, ale co ty pierdol... Co jest grane? Co jest, chłopie, gramy?
No dobra.
Ale dupcia,
<laughs> Chciał się, chyba się nie udało.
Prawie. Wygląda jakby chciał. Tak to wygląda właśnie.
No, <laughs> dziwnie wygląda. Rosną tu drzewa od 3000 lat. Jedno to samo drzewo. Czajcie mi 3000 lat? Zajebiście.
Kurwa, ale zajebiście to ty za samochód prowadzisz. Ale nie ma co. Kto jak kto, ale ja nie powinienem się do nikogo przypierdalać, ja jazdę samochodem. <laughs> Jestem żałosny. Chuj mi w łeb.
Ktoś chce ciasteczko?
<laughs> Nasi starzy jeździli z mapami gdzieś.
No ale kurwa, ziomek tak kurwa.
No, pamiętam, ja pamiętam, jak jeździliśmy z rodzicami pod przyczepę i tata na masce od samochodu rozkładał tą mapę.
Rozumiesz? Ja bym za nigdzie nie dojechał.
Patrzył, jak tak, jak gdzieś, a wiesz, wyobraź
Mój stary tak się wkurwił. <laughs>
Przecież on stracił prawo jazdy? Faktycznie, coś było, nie? On chyba na 3 miesiące stracił. Zajeżdżenie powyżej 50 w zabudowanym. Kurwa, ja tam nic nie mówię, kurwa, nikogo nie oceniam. Mi 4 punkty zostały. Nie, to jest niesamowite, kurwa, niesamowite to jest. 16 punktów, kurwa, wuja dostał. Na 2 razy, kurwa. 10 i 6.
sobie, jak zabłądzisz, jak pojedziesz w drugą stronę.
O kurwa, jaki wielki, ja pierdolę.
Kurwa, wielkie drzewo, co jest grane?
Za 4 punkty, kurwa, to mi w tym, w Wydziale Komunikacji dostanę ten... Dostanę kod zniżkowy, kurwa, na rower. <laughs> Kurwa. Znając moje szczęście, to w tym tygodniu dostanę mandat. Jak pojadę odebrać M3, kurwa, to będę mógł na pasażerze siedzieć. 24 można dostać? Otóż nie tym razem. Ja mam tylko 20.
Jakie duże drzewo. Chłopie, jakie drzewo. Jak to jest możliwe? Strasznie, kurde, duże.
Generał Sherman.
No.
Generał Sherman.
Myślę, że najpierw do góry, bo zobacz, że są cienkie, a takie samo wysokie. Widzisz, duże.
I co, i nagle tak sobie tyją?
No, najpierw właśnie do góry, żeby zdobyć
Uwaga, coś wam pokażę tutaj. Bardzo często się to zdarza, że w ostatnim czasie ktoś robi coś takiego, że pisze kto pytał za kolaku albo jakąś inną inwektywę w moim kierunku, a potem tutaj dodaje PS moja mama nie żyje. A co ty myślisz, że kurwa będziesz tutaj counterplayował moje wyzwiska w kierunku twojej matki tylko dlatego, że nie żyje? Ty kurwo jebana. Pojadę i nasram jej do znicza. I za kolakiem to może być twój stary kurwa łysy cwel.
światło, a później się rozrosta
Kurwa, będzie chłop tutaj outplaye wymyślał. No niesamowity człowiek to jest, kurwa, ty. Jak masz dostać, jak już wyprowadzasz puncha, to licz się z tym, że dostaniesz zwrotnego, nie?
na boki bez kozakiem.
Tak ludzie. Jak Amerykanie.
Tak, jak ludzie, najpierw jak jesteś mała, rośniesz do góry, a
Niesamowite to jest.
A potem przesz.
później jedziesz do Stanów i
Kawałek Shermana.
kawałek jakiegoś drzewa, no właśnie.
Gałąź po prostu mu spada taka.
A to dobra, i to jest ogólnie park, w którym są drzewa, tak? No tak szczerze nie chciałoby mi się po tym chodzić, ale ja ogólnie jestem raczej taki, żeby usiąść, to tak wiesz, jestem jak wujek. A nie, jestem jak ojciec, kurwa. Bo ojciec właśnie zawsze mówi, ale to trzeba usiąść, to trzeba na spokojnie, to właśnie ja taki jestem, no. A nie chodzić, kurwa, w jakieś szczeliny wchodzić. W jedyną szczelinę, w jaką mogę wejść, to w szczelinę twojej... A, dobra, nieważne.
Malutka dla niego.
No.
Wiesz, jakby ci włos z głowy spadnie. W zeszłym roku barber przyjechał do nas do domu. Tym razem zamówiliśmy takiego. <laughs> To jest mocne w ogóle. W Polsce nigdy czegoś takiego nie widziałem, żeby barber miał swój samochodzik, nie?
Yeah, nice to see you.
Yeah, it's really, the vibe is crazy, you know?
Appreciate that. Man, what?
I really like it. You build it by yourself, yeah?
Yes, sir.
Zajebiście, co?
Sobie chatkę zbudował przenośnie.
So you also cut some famous people from US, yeah, right?
Yeah. So I was one of the barbers in the NBA bubble last year.
So as I said, we make also some music.
Uh-huh.
Maybe you want to hear something.
Yeah, play.
Będzie reakcja, będzie reakcja.
Zajebiście, dawaj, dawaj.
Let the party begin. <laughs> Y'all poppin'. Oh, that's dope. Yo, now you see the music video?
Nawet zrobiliście teledysk. Ziomek, kurwa, nie ma pojęcia, że pewnie wpierdolili w niego z 300 koła, nie? <laughs>
So yeah, this is one of our member of the crew.
Y'all be On there. Oh, that's dope. That's dope. <laughs>
<laughs> And here in LA we also shooting now another music video.
Yeah.
Yeah, we are thinking about take someone from here. Maybe, I don't know, maybe you have a girl and want to be in it, or you know someone.
Yeah. Yeah, let's do it. <laughs>
You are okay? Like normal stuff, you know, like hanging each other, kissing and yeah.
Kid too. We got a baby.
Aha, czyli z Weroniką pewnie jakąś taką... Z Weroniką pewnie tam będzie nagrywane jakieś buziaczki, przytulaski. Jesteś dla mnie wszystkim, spełnieniem moich marzeń. Lubię dotykać plastikowego cysia. No, pewnie tak będzie. <laughs> Haha, będzie piosenka o miłości. Haha, tak zwany love song.
Newborn too.
You got a baby?
I got a newborn too.
Oh shit, we have to do this.
So
Yeah, we have to do this, man.
O kurde, hello.
Hello, how you doing?
<laughs> Great, thank you. Ej, fajnie.
Okazało się, że ma żonę i dziecko mają i weźmie udział w naszym klipie.
Serio?
No. I'm looking exactly like the NBA player.
That part.
Nie no, kurwa, byku, z 1,5 metra ci brakuje. <laughs> Dobrze, że ja mam 1,95 m. A wy co, krasnale?
Yeah, I like it, it's really nice.
O.
Thank you, bro.
I appreciate
Really nice. We'll be in touch. I will text you later and we'll talk about the music video clip.
O, do tyłu. Co jest? O kurwa, cofanie w czasie!
Cofnęliśmy się troszkę w czasie. Jesteśmy teraz na planie teledysku do klipu, który będziemy niedługo publikowali. A wraz z nim ujrzy światło dzienne cała płyta ekipy. Będzie to oficjalna premiera. Także moi drodzy, to jest ważna data.
Tam Roxana Węgiel była? Nie wiem. Ogólnie Roxana Węgiel jest strasznie przypałowa, bo pierwszym razem jak powiedziałem, co o niej sądzę, to się okazało, że ma 14 lat i tak kurwa było niezręcznie potem przez 15 minut. Więc no tak nie mam zamiaru nic o niej mówić. <laughs> Może jak będzie miała 18, to powspominamy, ale tak to nie. <laughs>
26 czerwca, premiera nowego kawałka ekipy oraz całej płyty. Tak, za to, dokładnie, dokładnie.
I proszę akcja.
Tutaj kurwy nas gonią! Kurwa!
Trąba, obróć się! Dobra.
Ale co jest w tym fajnego? Bente na to wchodził kurwa bez żadnych tych. <laughs> Pewnie jeszcze nawet za to nie zapłacił, a też se stał na tym dachu.
Dobra, kurwa, ja na bank.
Łatwo.
No więc kochani, widzimy się 26 o 18 na YouTubie i też tego dnia rusza oficjalna sprzedaż naszej płyty. Już nie w wersji deluxe, ale zwykłej i będzie ją można dostać oczywiście na ekipatonosi.pl. A teraz znów się przenieśmy trochę w czasie, bo dalej nie spełniłem swojego marzenia z dzieciństwa.
Kurwa, jakie on ma te marzenie?
Jako 5- czy 6-letni dzieciak marzyłem o tym, żeby zostać astronautą. No i nie zostanę nim raczej, ale dzisiaj będę miał namiastkę tego, co oni przeżywają w trakcie lotu w kosmos. Zajebiście, mega się jaram. Cała zabawa polega na tym, że samolot robi sobie taki lot paraboliczny, pikuje do góry bardzo wysoko i później spada w dół. Wtedy nie ma grawitacji, totalnie. I można robić, no na przykład takie rzeczy. O kur... O kur... Wow, co jest grane? <laughs> Tak jest na Marsie. So this is the Mars, yeah?
This is Mars, yeah.
Nice. Najpierw robią tak, że będziemy na Marsie tak jakby, później na Księżycu, czyli jeszcze mniejsza i dopiero za trzecim razem będzie 0G, czyli właśnie stan nieważkości. Czuję się jak na jakiejś misji kosmicznej, <laughs> zajebiście, ale się jaram strasznie, to będzie to O kur... Wow. Wow. <laughs> Teraz jesteśmy na Księżycu. Wow. Ale to jest pompka, pompka na jednej ręce. Uuu, ale zajebiste. I teraz mamy Zero G. O kur... O shit. Okej, yeah. Okej. <laughs> O co w tym w ogóle chodzi? Strasznie ciężko jest ogarnąć, żeby nie ruszać nogami. Robi się lżejsza ta kamera coraz bardziej. O, i mamy. O kurwa. <laughs> Ja pierdolę, to jest grane. Nie wiem, nie mogę nic mówić, kurwa, jest przejebane, serio. To jest strasznie chore, strasznie. Ludzie latają dookoła w ogóle, co jest grane? Taka panika łapie człowieka, nie? Że nie wiesz, co się dzieje, gdzie... It's hard to understand that, like, moving your legs and arms it's not working, yeah?
Yeah, it's a natural thing because you don't know what it is, so you're swimming and
Yeah. No i znowu samolot leci do góry, przy spadaniu w dół my wtedy mamy chyba 15 sekund albo 30. Ciężko już oszacować, bo to mija tak szybko i jesteśmy na 0G. Puszczam kamerę. O, shit, zajebiste to. O kurwa, zajebiste, o kurwa. <laughs> Co tu się odpierda...
Wydaje mi się, że to jest właśnie jedna z tych rzeczy, które się kurwa tak ogląda, ale fajnie by było tam być. Ciekawe, ile coś takiego kosztuje. Pewnie dużo.
Uhu! Ale kurwa, co tu się dzieje?
Ile? <laughs> 25 tysięcy? Ja pierdolę. To powiem wam tak, to wolałbym kurwa listwę od starego dostać i też bym był kurwa w stanie nieważkości. No. <laughs> Ja pierdolę, 25 koła, kurwa. Za 25 koła to bym sobie życie na nowo kupił. <laughs> Niesamowite, kurwa, ty co jest? 25 tysięcy. O kurwa. Nie masz ojca? Wyjątkowo masz rację, kurwa, ci powiem. Możecie to zszotować, to jest pierwszy raz, kiedy ktoś kurwa coś napisał prawdziwego na tym czacie. <laughs> Tato, czemu umarłeś?
Co tu się odpierda... O fuck! <laughs> Uuu! O! Strasznie to jest nie do opisania w ogóle. Uhu! <laughs> To jest twoje... Co jest kurwa? Strasznie, to jest mega dojebane, że mogę sobie wisieć tak, nie? Wow, nie można się za bardzo odepchnąć, bo wtedy... Jak się za bardzo odepchniesz, to lecisz z taką prędkością, bo tu... No, grawitacja cię nie ściąga, nie? <laughs> Oh, sorry. <laughs> No problem.
O, jak ją przemacał!
Co tu się dzieje? Dostaliśmy teraz żeleczki. Dostaliśmy żeleczki. <laughs> Ciężko jest złapać, prawie że się nie da.
O, to jest fajne, no.
Ale woda zajebista. Ale zajebiste. Ale zajebiste. Woda wygląda przedobrze. Niesamowite uczucie, ale w trakcie życia całego, jak człowiek już ma ponad 20 lat, to wydaje mu się, że wszystkiego spróbował. Są różne kombinacje, można jakiś sport robić, ale coś takiego jest totalnie Moje marzenie z dzieciństwa spełnione.
To było przejebane. No. Jednocześnie nie da się tego opisać, a jednocześnie to jest dokładnie tak, jak sobie wyobrażasz. Jak sobie wyobrażasz, że latasz, to dokładnie tak to działa. Ale czego nie można przewidzieć, to
A on tylko sam na tym był, nie było na tym Weroniki, tak? <laughs> Haha, zaoszczędzili.
tego, że jak się podchodzisz, odpychasz się, chłopie, tak kurwa lecisz szybko, że to jest chuj.
<laughs> A.
O Judas, zrobiłem tak właśnie taki ruch, jakbym wstał normalnie. Chłopie, poleciałem głową w sufit.
No, koniec. A, szkoda, że się nie pożegnałeś. Obraziłem się. Weronika nie A, cyce by jej pękły. Kurwa, czemu wy piszecie tak wulgarnie? Cyce by jej pękły. Kurwa, nie można powiedzieć, że nie można latać z implantami.
Fan przysyła 5 zł.
Czy że jest to niebezpieczne.
Tak z ciekawości, wiesz, kur.
Cyce by jej pękły.